Za epokę to zło złotemu. Pozdrawiam. Jak ja mam kurwa Snapchata. Ej, baton się roztapia, czajcie przy laptopie. Batony się roztapiają. Zobacz, co się kurwa stało, ty. Majonez kurwa z batona. Ale chujnia. O chuj. Kurwa, czekajcie. Baton się spierdolił. Od tyłu go muszę wziąć, tu się nie stopił. Skurwysynu, wychodź. Smacznego, dziękuję.